Cześć, z tej strony Marcin Józefowicz. Od dwudziestu lat wspieram menedżerów w podnoszeniu jakości i skuteczności komunikacji w ich organizacjach, wykorzystując moją autorską metodę SenseMaking. Efekty, które osiągamy, to na przykład łatwiejsza realizacja celów, skrócenie czasu spotkań czy ograniczenie sytuacji konfliktowych. W podcaście SenseMaking omawiam różne, często trudne sytuacje związane z komunikacją w biznesie oraz sposoby, jak sobie z nimi radzić. Zapraszam. Dzisiaj sytuacja, która jest dosyć często spotykana w różnych organizacjach, w różnych branżach, które mają styk z tak zwanymi regulatorami, czyli najczęściej jednostkami administracji państwowej, które narzucają pewne rozwiązania, czy to w energetyce, czy to w telekomunikacji, w wielu innych branżach również to następuje. I w tego typu organizacjach najczęściej za te zmiany zewnętrzne odpowiada jakaś osoba, w większych, czasami wręcz cały dział. No i właśnie, i w pewnej chwili pojawia się zmiana wymuszona decyzją regulatora i osoba za to odpowiedzialna stara się przekonać całą organizację, że to jest świetna zmiana. Kłopot tylko polega na tym, że sama w to nie wierzy, ponieważ zmiana jest bardzo niewygodna dla organizacji, nie przynosi jej od strony biznesowej żadnych korzyści, a nawet wręcz przeciwnie. W związku z czym ta osoba jest sfrustrowana, organizacja jest nastawiona niechętnie nie tylko do zmiany, ale również do tej osoby, bo opowiada nie do końca prawdziwe rzeczy. No i wreszcie zmiana idzie powoli z trudnościami i dużymi kosztami dla organizacji. Z tego odcinka dowiesz się, jak istotna jest dobra analiza sytuacji, jakie pułapki zastawia na nas nasz własny mózg i wreszcie jak sprawnie wprowadzać tego typu zmiany w organizacji. No to zacznijmy od dobrej analizy sytuacji. Przyjrzyjmy się całej tej sytuacji. Po pierwsze, jest to zmiana niezależna od organizacji i de facto jest to zmiana przymusowa. Innymi słowy, w momencie zmiany wynikającej z decyzji regulatora nie ma w ogóle sensu dyskutować o istotności bądź nieistotności tej zmiany. Po prostu, jeżeli nie zostanie wprowadzona, organizacji grożą często wielomilionowe kary. Co za tym idzie, z analizy sytuacji wynika, że organizacja ma wpływ wyłącznie na proces wdrożenia tej zmiany, a nie na samą zmianę.
No i tutaj pojawiają się pułapki, które zastawia na nas nasz własny mózg. Bo ta osoba, która odpowiada za wdrażanie takich zmian, trochę z automatu stwierdza, no muszę organizację przekonać do zmiany, co za tym idzie, taki stawia sobie cel. Często przygotowuje prezentacje na różne poziomy organizacji, żeby pokazać, jaka ta zmiana jest dobra. Tak jak mówiliśmy, bardzo często ta zmiana dobra dla organizacji nie jest. No właśnie, i tutaj kłopoty tej osoby wynikają z tego, że jest źle zdefiniowany cel. Uważa, że powinna przekonać wszystkich, że zmiana jest dobra, tymczasem wcale nie musi tego robić. Tyle tylko, że ponieważ tak zakłada, no to koncentruje się na tym, żeby trochę na siłę znajdować argumenty i, i starać się przekonać. Naraża się na opór w organizacji, rujnuje swój wizerunek, nie tylko przy tej zmianie, ale i przy następnych. Tym bardziej, że przecież wszyscy wiedzą, że opowiada rzeczy no, co najmniej naciągane. Co w takim razie z tym zrobić? Jak tego typu zmiany wdrażać w organizacji? Jak o nich mówić? Po pierwsze, dobrze przeanalizować sytuację i sprawdzić, co faktycznie należy do nas. W tym przypadku, tak jak już mówiliśmy, do nas należy proces wdrożenia tej zmiany, a nie samo zastanawianie się, czy zmiana jest dobra, czy niedobra dla organizacji. Druga sprawa w przypadku takiej osoby to dobrze zdefiniować odpowiedzialność. Czy odpowiada za zmianę? Nie. Odpowiada za proces wdrożenia zmiany w organizacji. No i wreszcie w tym momencie dobrze zdefiniować cel. Celem de facto działania tej osoby nie jest przekonanie organizacji do tego, że ta zmiana jest dobra. Celem tej osoby jest wdrożenie tej zmiany w organizacji przy jak najmniejszych kosztach dla organizacji. To są dwie różne rzeczy i warto tutaj zobaczyć, jaka robi się różnica na komunikacji. W pierwszym przypadku staram się malować trawę na zielono, staram się opowiadać przeróżne rzeczy, czasami niestety naciągając również rzeczywistość, żeby przekonać, że ta zmiana jest okej. W drugim przypadku robię zupełnie co innego. Mówię, słuchajcie, o zmianie nie ma co dyskutować. Regulator tak postanowił, trzeba ją wdrożyć, w związku z czym porozmawiajmy o tym, jak tą zmianę wdrożyć przy najmniejszych kosztach i konsekwencjach organizacyjnych dla organizacji.
Tyle tylko, że to już jest zupełnie inna dyskusja i do tej dyskusji organizacja będzie gotowa. Bo pokazujemy, że rozumiemy ich sytuację, bardzo jasno stawiamy bariery i kończymy dyskusję, a właściwie nawet nie zaczynamy dyskusji na temat tego, czy ta zmiana jest ok, czy nie jest ok. Ona po prostu jest, to jest element rzeczywistości, który zaczął występować. W związku z czym skoncentrować się trzeba na tym, w jaki sposób wdrożyć tę zmianę tak, żeby było to najmniej uciążliwe i najtańsze z punktu widzenia zasobów organizacji. Jakie efekty uzyskasz, stosując to podejście? Po pierwsze, większą skuteczność. Także w kategoriach czasu, zasobów, z punktu widzenia i swojego, i organizacji. Po drugie, mniejszą frustrację. Tego typu zmiany i konieczność ich komunikowania w organizacji bardzo często powodują olbrzymią frustrację u tych osób. No i wreszcie trzecie, lepszy wizerunek osoby, która rzeczywiście mówi o tym, co jest istotne dla organizacji, a nie opowiada jakieś dziwne rzeczy. Podsumowując, po pierwsze, przeanalizuj sytuację i określ dokładnie, jaka jest twoja faktyczna odpowiedzialność. Po drugie, precyzyjnie zdefiniuj, co jest twoim celem i tutaj uważaj na pułapki, które będzie zastawiał twój mózg, robiąc pewne skróty myślowe czy pewne uproszczenia. No i wreszcie po trzecie, nie maluj trawy na zielono, to bez sensu, organizacja będzie wiedziała, że to robisz. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka podcastu. Jeśli uważasz, że miał dla ciebie wartość, daj mu proszę pięć gwiazdek w Apple Podcast bądź na platformie, której używasz. Dzięki temu dotrze on do większej grupy ludzi, dla których również może być przydatny. Jeśli chcesz podnieść jakość komunikacji w swojej organizacji, zapraszam na sensemaking kropka p l.